28 stycznia 2013 roku, mimo sprzeciwu wielu ludzi w Polsce, została uchwalona ustawa o nasiennictwie. Ustawa, która jest kolejnym krokiem korporacji w kierunku zawładnięcia naszym krajem i wprowadzenia upraw roślin genetycznie zmodyfikowanych. W myśl tej ustawy został zniesiony zakaz obrotu, czyli sprzedaży materiału siewnego GMO, także będzie on mógł dowolnie być oferowany do sprzedaży. Jednocześnie zniesiono zakaz wpisywania do rejestrów odmian roślin zmodyfikowanych genetycznie. Tą ustawą całkowicie zdjęto odpowiedzialność z korporacji, które rozprowadzają nasiona genetycznie zmodyfikowane, a odpowiedzialność za ewentualne zanieczyszczenie spadła na rolników. Jednocześnie w tym samym dniu weszły w życie rozporządzenia Rady Ministrów, które zakazują stosowania materiału siewnego kukurydzy MON 810 i ziemniaka Amflora. Rolnik, który na swoim polu będzie miał tego typu rośliny, zostanie ukarany grzywną i będzie musiał zniszczyć tą plantację na własny koszt. Czyli stało się to, czego najbardziej się obawialiśmy. Cała odpowiedzialność spada na rolnika. I prawdopodobnie może dojść do bardzo nieprzyjemnych sytuacji, które w konsekwencji uderzą ekonomicznie tylko i wyłącznie rolnika. Jeżeli którykolwiek rolnik przed datą 28 stycznia zakupił nasiona kukurydzy i nawet nie wie, czy to jest kukurydza zmodyfikowana genetycznie, czy nie, to niech dokładnie przeczyta opakowanie. Niech dokładnie przeczyta, jakiej odmiany jest to kukurydza. Jeżeli to jest odmiana Qualitas lub Kurakus, jest to odmiana genetycznie zmodyfikowana. Powinien taką torbę z takimi nasionami zwrócić do sprzedawcy i zażądać zwrotu pieniędzy, ponieważ handel tymi nasionami przed 28 stycznia był jeszcze niedozwolony. Natomiast jeżeli po 28 stycznia zakupił takie nasiona, to nie ma prawa ich wysiać. I powinien też zwrócić się do sprzedawcy, że nie wiedział o tym, że będzie taki zakaz i że chce zwrócić takie nasiona. Apeluję tutaj do wszystkich rolników, żeby bardzo uważnie przyjrzeli się swoim opakowaniom, żeby sprawdzili, czy ta kukurydza na pewno nie jest modyfikowana genetycznie, ponieważ konsekwencje poniesiemy my wszyscy rolnicy i nie tylko ci, którzy zasieją takie uprawy, ale też ci, którzy sąsiadują z nimi.